Witajcie, z tej strony Małgosia.
I Iwona.
Dzisiaj chcemy Wam przedstawić nowy cykl w ramach projektu Manufaktury Motywacji. Od tego tygodnia będą pojawiały się podcasty, w którym, w których będziemy poruszać wszystkie te tematy, które znajdują się tutaj na naszym kanale na YouTubie i na naszym fanpage'u na Facebooku. Ale może zacznijmy od początku, może kilka słów, czym jest Manufaktura Motywacji, kto jest w Manufakturze Motywacji oraz jakie są założenia tego projektu. I może Ty, Iwona, powiesz kilka słów na ten temat.
Jesteśmy grupą pozytywnie nastawionych do życia kobiet. Chcemy się z Wami dzielić dobrym słowem, swoimi przemyśleniami na różne tematy. Tematy, które dotyczą wszystkich ludzi, takie, które są trudne, ale bardzo ważne.
Też właśnie chcemy wnieść yy, wsparcie takie słowem. Yy, lubimy pisać i chcemy się dzielić swoimi przeżyciami, swoim właśnie punktem widzenia na świat. Yy, każdy tekst w jakiś sposób jest oparty na naszych doświadczeniach i tym, co my czujemy. W naszych tekstach właśnie przekazujemy cząstkę siebie naszym słuchaczom. Też chcemy poprzez to, co piszemy, zmotywować do działania, motywować właśnie do czerpania z życia pełnymi garściami, motywować do tego, aby żyło się nam jakoś łatwiej. Nawet w tych trudnych momentach, kiedy mm, jakieś mamy y, ciężkie sytuacje życiowe, szukać tych pozytywnych właśnie promyków nadziei, które pozwolą nam jakoś y, po prostu przejść przez to, przebrnąć.
Poprzez nasze teksty chcemy Wam pokazać, że problemy, których doświadczamy, dotyczą wszystkich ludzi, że nie jesteście z tym wszystkim sami, że to jest coś, co każdy człowiek przeżywa w swoim życiu, czego każdy doświadcza i że generalnie z każdej, nawet takiej bardzo trudnej sytuacji można coś wynieść dobrego dla siebie.
Mhm. No właśnie, jak najbardziej. Właśnie o to chodzi w naszym projekcie. Takie były jego założenia, żeby nieść to wsparcie e, słowem. Mamy też oczywiście jako e, grupa plany na przyszłość. Chcemy rozwijać ten projekt i będziemy robić wszystko, aby tak się stało. Wkrótce zaprezentujemy Wam naszą stronę internetową, która obecnie jest w trakcie budowy. E, Po prostu my chcemy się rozwijać i będziemy to robić.
Jeżeli macie może jakieś propozycje tematów, które chcielibyście, aby zostały poruszone, dajcie nam znać w komentarzach.
Będzie nam miło i na pewno weźmiemy wszystkie sugestie te pod uwagę. Natomiast dzisiaj już rozpoczynamy ten pierwszy podcast. Jego tematem będzie motywacja, czyli pierwszy tekst, który pojawił się w ogóle e, i, i rozpoczął działalność Manufaktury Motywacji. Jest to tekst, który napisałam ja i szczerze Wam powiem, co jest paradoksem, pisałam go w bardzo kiepskiej kondycji fizycznej i psychicznej, ponieważ pisałam go podczas choroby. Pamiętam, że czułam się wtedy fatalnie. Mam nadzieję, że udało Wam się go wysłuchać wcześniej, a jak nie, to zapraszam do wysłuchania. I tak jak napisałam w tym swoim tekście, dla mnie motywacją są ludzie. Ja po prostu czerpię swoją chęć do działania, swój pozytywny taki flow do życia od drugiego człowieka, w sensie relacji z nim. I dla mnie relacja z drugim człowiekiem jest, jedną z waż-, jest, jest jednym z ważniejszych aspektów w moim życiu, ponieważ ona mnie wzbogaca, ona mnie doświadcza, ona powoduje, że ja się uczę. Właśnie dzięki tym relacjom nabieram doświadczenia, zarówno tego pozytywnego, jak i negatywnego. Wiadomo, prawda? Uczymy się przez całe życie i w zasadzie to, co się dzieje w naszym życiu właśnie, nabieramy doświadczenia przez to, w jakimi sytuacjami się po prostu mierzymy po drodze. I ludzie, których my spotykamy, którzy wkraczają do naszego życia, którzy zostają na długo albo są zupełnie na chwilę, relacje z nimi też właśnie doświadczają nas i finałem tych relacji jest zawsze nauka, która, którą, którą po prostu doświadczamy podczas interakcji z tym drugim człowiekiem. Ale też właśnie motywacja, żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby zmienić swoje podejście do pewnych spraw, yy, jakiś swój punkt widzenia na pewne rzeczy. Motywacja do tego, żeby właśnie yy, dokonać jakichś zmian, których sami na przykład byśmy nie dokonali. Yy, Ja patrzę na motywację w aspekcie właśnie relacji z drugim człowiekiem, ale oczywiście mm, taka sama motywacja jest ogromnie ważna i potrzebna i też trzeba o niej pamiętać, bo my sami dla siebie też musimy być właśnie takim motorem napędowym i zawsze też musimy jakoś wewnętrznie siebie wspierać do działania, bo nikt za nas też tego nie zrobi. Jednak mam wrażenie, że większym tym impulsem jest ten drugi człowiek.
Zgadzam się z tym, co powiedziała Gosia. Generalnie jesteśmy istotami społecznymi i aby prawidłowo funkcjonować, działać, potrzebujemy siebie wzajemnie. Relacje z drugim człowiekiem uczą nas wielu rzeczy, wzbogacają nas, wzbogacają nasze doświadczenie. Uczymy się wielu pozytywnych rzeczy. No oczywiście czasami jest tak, że pewne relacje mogą powodować jakieś rany, natomiast zawsze jest tak, że możemy wyciągnąć z nich jakąś naukę na przyszłość.
Mnie generalnie bardzo fascynują ludzie, fascynuje mnie ich różnorodność, ich różny punkt widzenia na wiele kwestii. Bardzo lubię w ogóle rozmawiać z ludźmi, uwielbiam poznawać nowych ludzi. Wiele się od nich uczę, wiele wyciągam dla siebie, wyciągam z takich relacji. Dbam o relacje, które są dla mnie ważne. Jeśli ktoś jest w moim życiu tylko na chwilę, to też często jest tak, że taka osoba też coś po sobie zostawia. I nawet jeżeli są to jakieś trudne relacje, zwykle to też w jakimś sensie mnie czegoś uczy.
To jest bardzo ważne, co powiedziałaś i powiem Ci szczerze, Iwona, że zaryzykowałabym właśnie stwierdzenie, że tego typu wydarzenia, te trudne wydarzenia w naszym życiu uczą nas najwięcej. E, bo jeśli coś się w naszym życiu dzieje, jakieś zawirowanie, wchodzi to w nas głębiej poprzez emocje i wyciągamy właśnie z tego wnioski. E, w tekście opisałam też swój punkt widzenia w odniesieniu do kształtowania właśnie relacji międzyludzkich i staramy się wszyscy, wiadomo, kształtować te relacje z drugim człowiekiem według jakichś tam utartych kanonów, którym, które mamy w głowie po prostu, tak? Kierujemy się tym, co uważamy, że jest słuszne i właściwe. Ale do czego zmierzam, że w tekście napisałam takie słowa, że jeżeli ktoś, ktoś prosi o czas, to daję mu go, jeśli ktoś prosi o ciszę, to daję mu ją, jeśli ktoś prosi o rozmowę, to rozmawiam. I według mnie to jest właśnie taka esencja prawidłowo funkcjonującej relacji międzyludzkiej, która jest oparta na szacunku właśnie dwóch stron. Mam na myśli dokładnie to, żeby słuchać siebie wzajemnie. I to w zasadzie było głównym celem, żeby to w tekście przekazać. Będąc w relacji z drugim człowiekiem, też musimy podchodzić do niego z szacunkiem i ta relacja powinna być przede wszystkim oparta na wzajemności. Czyli trzeba szanować zdanie i potrzeby tego drugiego człowieka. Trzeba rozmawiać w sposób niewymuszony, to znaczy pamiętajmy, że rozmowa to ma być dialog, nie monolog. I chęć do tego dialogu musi wypływać z dwóch stron. To wszystko jest bardzo ważne. Chciałabym też jeszcze poruszyć kwestię takiego zamykania się ludzi na relacje poprzez swoje doświadczenia. Z mojego punktu widzenia, i nie wiem, czy Iwona się ze mną zgodzisz, ale to nie jest najlepsze rozwiązanie. Takie zamykanie się na drugiego człowieka. Ludzie po prostu, którzy wchodzą do naszego życia, są bardzo różni. Wchodzą do niego, mają za sobą swoją historię, swój bagaż doświadczeń, mają też inne doświadczenia niż my i uważam, że pewne rzeczy po prostu należy zrozumieć. I nie można zamykać się na człowieka, bo mamy na przykład inny punkt widzenia, czy Na przykład mamy jakieś tam uprzedzenia związane z naszym doświadczeniem, nie znając zupełnie tej drugiej osoby, prawda? Oczywiście warto być ostrożnym, ale nie uprzedzonym. Dajmy innym szansę. Jeśli ktoś właśnie wchodzi do naszego życia, należy pamiętać, że my też wchodzimy do czyjegoś życia. Otwierajmy się na ludzi wzajemnie, właśnie motywujmy się, uczmy, łapmy to doświadczenie od siebie, poszerzajmy swoje horyzonty.
Ja generalnie mam tak, że poznając drugą osobę, na wstępie zawsze daję jej kredyt zaufania i zawsze staram się w ludziach szukać dobra. Oczywiście, jeżeli ktoś mnie zawiedzie, ten kredyt zaufania automatycznie zostaje zachwiany, natomiast z założenia patrzę na ludzi przez pryzmat ich dobrych cech. E, I tak jak Gosia słusznie zauważyła, wszyscy jesteśmy różni, mamy ze sobą jakieś bardzo różne doświadczenia, ale podstawą każdej relacji jest rozmowa i szacunek w-, względem tego drugiego człowieka. To, że mm, pozwalamy tej osobie na myślenie inaczej niż my, na robienie różnych rzeczy inaczej niż my to robimy. I nie jest tak, że jeśli człowiek nie jest do nas podobny, to automatycznie go skreślamy, tylko pozwalamy mu na bycie sobą. I to, co Gosia jeszcze wcześniej powiedziała, to mm, bardzo ważne jest y, to, że słuchamy siebie, że y, jeżeli ktoś chce rozma- rozmawiać, to rozmawiamy z nim. Jeżeli ktoś potrzebuje ciszy, to też dajemy mu tą ciszę. Ym, pozwalamy na bycie samemu ze sobą. No generalnie podstawą każdej relacji jest wzajemny szacunek, zrozumienie i słuchanie siebie.
Przez to zrozumienie yy, i, i słuchanie tego drugiego człowieka właśnie wydaje mi się, że otwieramy te relacje między sobą. I tak jak napisałam w tekście, że paradoksalne jest to, że tylko druga osoba może zburzyć mur właśnie kogoś, kto się zamknął totalnie na świat. No i wchodzimy w te relacje, tak jak powiedziałaś, dając ten kredyt zaufania, a to, co ktoś z tym zrobi, ta druga strona, no to czas pokaże, prawda? Bez względu na to, jak potoczą się te relacje, jest zawsze to dla nas lekcją. Obecność innych powoduje, że tak jak wcześniej powiedziałam, możemy się od siebie uczyć, inspirować, czerpać tą wiedzę wzajemnie. I to jest fantastycznie, fantastyczne, ponieważ ludzie są bardzo różnorodni. W każdym razie myślę, że już temat został wyczerpany i na dziś już, jeżeli chodzi o ten temat motywacji, to co chciałyśmy Wam przekazać z naszej perspektywy, E, zostało przekazane, ale to, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, że my piszemy w naszych tekstach to, to, co czujemy po prostu. Staramy się Wam przekazać cząstkę swoich myśli, emocji i podejścia do życia. Tak jak powiedziałam właśnie na początku, dlatego mm, tekst ten o tej, o, te, o tej motywacji był i jest mi bardzo bliski. Pisałam go w szczególnym dla siebie momencie, gdzie ja potrzebowałam bardzo tej motywacji i dzięki ludziom, którzy właśnie byli przy mnie, tą motywację dostałam. Więc bycie tym motywatorem i dostawać tą motywację od drugiej osoby jest ważne i warte właśnie, żeby budować te relacje. Kochani, kończymy na dziś podcast. Mam nadzieję, że spodobał się Wam nasz materiał. Czekamy na Wasze komentarze, jeśli chodzi o Wasze podejście do tematu motywacji względem właśnie drugiej osoby. Czekamy na Wasze pomysły co do tematów, co Iwona mówiła na początku. Zapraszamy też raz jeszcze do obejrzenia filmiku o motywacji oraz oczywiście innych filmików na inne tematy, które były poruszane i są, znajdują się na naszym kanale.
W następnym podcaście będziemy mówić o przyjaźni i o tym, jak pielęgnować tę relację.
Zapraszamy serdecznie. Do usłyszenia.